To może ja przejmę, tak.
Nasza część już się chyba skończyła.
Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że się Państwu ten pomysł... Przenieście mikrofony, może to jakbyście mogli, panowie.
Już gotowi.
Pomysł naszej synergii podoba i że jest to ta synergia dla Olsztyna, której wymagają raz wszystkie te funkcje w tym miejscu, które są zlokalizowane, ale jest to też na pewno pewien delikatny
Było w trakcie.
Nie, bo jeszcze kilka slajdów.
podtekst pod szukanie synergii z partnerami, z którymi w tym miejscu się spotykamy i zachęcamy jeszcze raz niniejszym naszych kolegów i przyjaciół z PKP do tego, żeby tę synergię poczuli, żeby poczuli tego ducha tej synergii, tego miejsca i chcieli tą synergię tego miejsca wykorzystać. I kilka komentarzy do tych ich propozycji, ich pomysłów, więc troszeczkę polityki w oderwaniu trochę od tej naszej koncepcji, którą przygotowali nasi koledzy, za co bardzo dziękuję. Tu macie Państwo zestawienie obiektywne kilku dworców kolejowych w Polsce i zaznaczone dwoma rysunkami dwie lokalizacje, olsztyńska i katowicka. Olsztyński dworzec jest na dzisiaj 39. dworcem w Polsce co do ilości pasażerów, których obsługuje. PKP planuje, aby ten dworzec w nowej ich koncepcji był mniej więcej wielkości 5000 m2. Myśmy tą wielkość zachowali w naszej koncepcji, żeby też to było jasne. My nie ingerujemy w to, jakie oni mają potrzeby i czy one są na miarę rzeczywiście ich możliwości finansowych i rzeczywistych oczekiwań pasażerów. Ale tylko informacyjnie, bo mi się wydaje, że ta informacja jest ważna, bo oni tego pod uwagę nie brali, bo w zapytaniu ofertowym, które przygotowali dla projektantów, tej informacji zabrakło. Projektanci tymi wartościami się nie kierowali. A więc 2,8 miliona pasażerów rocznie, kiedy dworzec w Katowicach, który jest ósmym dworcem w Polsce, obsługuje 12 milionów pasażerów, czyli pewnie długo, długo zanim Olsztyn do tych 12 milionów dociągnie, ma bardzo porównywalną powierzchnię. Pytanie, czy ten dworzec olsztyński rzeczywiście musi być takim ogromnym zadęciem realizowany i musi być taki ogromny i taki duży. Mogę kolejny slajd poprosić? Jeszcze jeden. Jak Państwo widzą, chcieliśmy się jeszcze odnieść do tych elementów wynikających z ich założenia planistycznego. To jest ich dworzec, to jest planowany ogromny parking i ta zieleń, która jest taką barierą odgraniczającą na dzisiaj nasze zamierzenie inwestycyjne na niebiesko, po granicach działek pokazane i tą koncepcję ich. No to powoduje, że na pewno przy zachowaniu tej koncepcji z tymi okalającymi terenami zielonymi nie ma mowy o tym, żeby stworzyć zintegrowane centrum komunikacyjne. No nie ma szansy na to, żeby te budynki ze sobą połączyć. Ich pomysłem na połączenie tych budynków było zaproponowane nam na piśmie połączenie tych budynków w tym miejscu tunelem Na -1, takim korytarzem, który miał mieć szerokość 2,5 metra i długość mniej więcej, startując od hali, bo ta hala jest w tym miejscu zlokalizowana, ta hala dla pasażerów, do granicy z naszym budynkiem to jest około 100 metrów odległości. I to był ich pomysł oficjalnie nam przedstawiony do zaakceptowania jako element integrujący nasz budynek z budynkiem Zintegrowanego Centrum Komunikacyjnego. To umiejscowienie dworca, które oni zaproponowali, uniemożliwia oczywiście, co widać, połączenie z Zatorzem przez planowaną kładkę, no ponieważ my musimy zmieścić się w skarpie, która jest, jak Państwo wiedzą, po drugiej stronie i musimy tak tą kładkę zrealizować, żeby ona złapała się przynajmniej na prawy brzeg tej skarpy tam u góry, co Państwo widzą na rysunku. Takie umiejscowienie dworca i decyzja już oficjalna PKP i PKP PLK o tym, żeby tej kładki nie budować, uniemożliwia nam zrealizowanie tej kładki, mimo że myśmy od samego początku mówili, że jeżeli taką decyzję oni podejmą, to my decydujemy się na to, że my tą kładkę wybudujemy. Oczywiście bez możliwości zejścia z tej kładki na perony, no bo to już byłoby bez sensu, bo perony są zasilane tunelem, ale że my tą kładkę, zgodnie z obietnicą złożoną 10 lat temu prezydenta, taką kładkę na Zatorze zbudujemy, co oczywiście jest dla nas też komercyjne, bo wiadomo, że chcemy dzięki temu zwiększyć ilość odwiedzających naszą synergię, ale oczywiście jest to również zwycięstwo dla miasta, bo łączy ze sobą dwa przecięte torami kolejowymi jego elementy i też na pewno zwiększa komfort podróżujących z tamtej części Olsztyna i dostępu dla nich do dworca autobusowego, bo ten tunel, który ma być wyprowadzony na drugą stronę Zatorza, zostanie wyprowadzony tuż pod tą skarpą, a więc jeszcze trzeba się około 15-20 metrów wdrapać na górę na tą skarpę, a tu akurat jest tak super, to natura nam umożliwia, że praktycznie możemy tą kładką zlicować się z poziomem pierwszym naszego budynku i osoby mogą spokojnie przespacerować się nad torami, wchodząc w piętro pierwsze Synergii. Kolejny slajd poproszę. No tu właśnie jest pokazane to, gdzie jest ta hala główna dworca, gdzie dworzec jest, bo Państwo tych rysunków nie otrzymali w tych materiałach medialnych, które PKP wysłało, ale byśmy widzieli podział funkcjonalny wewnątrz tego budynku, to cała infrastruktura techniczna, biura, ich własne zaplecze jest ulokowane z tej strony budynku, a więc budynek jest kompletnie odwrócony plecami do nas. My nie mamy jak dokonać tej integracji funkcjonalnej, poza właśnie tym tutaj Tunelikiem, o którym wcześniej już mówiłem, ponieważ no, cały strumień pasażerów, strumień osób odwiedzających dworzec został przez nich skanalizowany w tej części, a więc zupełnie w oderwaniu de facto od zintegrowanego centrum komunikacyjnego zaplanowanego w planie miejscowym. Wydaje nam się, że ta nasza koncepcja i nasz pomysł z odwróceniem tego dworca i z połączeniem tego jednak z pozostałymi funkcjami jest bardziej rozsądny. Dodatkowo niepotrzebny jest kompletnie ten ogromny parking tutaj, który PKP planuje wybudować, z racji na to, że w całym naszym kompleksie Synergii jest przeszło 1200 miejsc parkingowych, więc dublowanie tego jest kompletnie bez sensu. Szczególnie kiedy możemy tą przestrzeń wykorzystać na to, co w planie miejscowym znowu jest zapisane, czyli plac miejski, który, jak Państwo widzieli, nasi koledzy zaprojektowali jako bardzo reprezentacyjny plac, który ma integrować lokalną społeczność, gdzie planujemy zainwestować w system światło-dźwięk, żeby ta fontanna dodatkowo jeszcze była obudowana tą całą właśnie taką strefą jeszcze też atrakcyjności, gdzie będą mogły być robione pokazy wieczorami, więc to też jak gdyby wykorzystanie tego terenu zdecydowanie jest lepsze niż na parking naziemny, który de facto nikomu nie będzie służył, bo finalnie i tak większość pewnie podróżujących będzie parkowała na bardziej funkcjonalnym i łatwiej dostępnym parkingu w Synergii. Możemy kolejny slajd poproszę. No i to jest taki ostatni chyba przykład naszych ćwiczebnych rysunków. To jest ten dworzec odwrócony o 90 stopni. Jak on jest zintegrowany właśnie z tą częścią galerii, jak tutaj wygląda ten plac przed wejściem, a osobne wejście. Ta fasada jest bardzo długa. Myślę, że nawet widoczność tego dworca, czy jego strategiczne umiejscowienie jest dużo lepsze niż w tym projekcie, w tej propozycji PKP. Już pomijam to, że zbliżone jest bardzo do przystanków autobusowych i do przystanków tramwajowych. W ich koncepcji to jest prawie 80 metrów, a w naszej jest to około 20. Gdzie też wykorzystana jest ta przestrzeń właśnie na ten plac publiczny, gdzie też bardzo łatwo, co też było ważnym argumentem, który stawialiśmy tutaj naszym kolegom Francuzom, bo mają rację oczywiście koledzy kolejarze, że mogą mieć niepewność co do tego, czy nasz budynek zostanie wybudowany. Tak samo jak my możemy mieć niepewność, czy ich budynek zostanie wybudowany. I w związku z tym tak to zostało zaprojektowane, że w bardzo prosty sposób, jak Państwo widzą tą ślepą ścianę, na której wiszą informacje kolejowe, ten budynek jest cięty praktycznie po całości. Tu w tym miejscu może powstać ściana, która w przyszłości może zostać wyburzona, kiedy pojawi się ten budynek, z którym będzie można się łączyć. A więc w tej koncepcji dworca, w tym jego odwróceniu i zachowaniu wszystkich funkcji, które oni chcą, bo oczywiście w tej części mamy te zaplecze techniczne, które oni chcieli, a na pierwszym piętrze nad tą halą te wszystkie punkty, miejsca biurowe.
Które oni też sobie zaplanowali, więc ta lokalizacja dworca i ten system jego tutaj podłączenia dużo łatwiej pozwala na uchronienie się od ryzyka tego, czy te budynki ze sobą w tym samym czasie powstaną. Mogą powstawać w czasie różnym i nie ma z tym żadnego problemu. Również w tej ich koncepcji pojawia się zdublowana hala dworcowa na -1 z tym potężnym tunelem takim szerokości prawie 20 metrów. I ta sama hala gdyby jest na poziomie 0, tak jak tu w naszym przypadku. Tutaj nasi projektanci z Francji stwierdzili, że ideą tego powinna być raczej prostota i pokazanie jednej hali dworcowej, rezygnując z tej przestrzeni na -1, a zostawiając tą przestrzeń -1 tylko tutaj, na poziom od połowy budynku, gdzie jest zjazd schodami ruchomymi w dół i przejście na perony, a tutaj jest przejście na peron pierwszy i wyjście na ten peron najbliższy dworcowi. Więc wydaje się, że ta koncepcja z wielu różnych elementów powoduje, że ona jest ciekawsza. Co więcej, z racji na bardzo drogie rozwiązania konstrukcyjne związane z tym projektem, który PKP zaprezentowało, z tym tunelem na -1, zdecydowanie ta koncepcja potania tą realizację. Myśmy tam tą realizację wewnętrznie wycenili ją prawie na 70 milionów. Nie wiemy, czy PKP ma takie środki finansowe, czy nie, ale dana koncepcja na pewno jest prostsza, jest bardziej funkcjonalna, pozbawiona ryzyk budowania dwóch obiektów obok siebie, spełnia zapisy planu, pozwala na integrację w ramach Zintegrowanego Centrum Komunikacyjnego, a więc dla wszystkich de facto ta koncepcja powinna być koncepcją w tym systemie win-win, a więc że wszystkie strony na tym wygrywają i zachęcamy oczywiście kolegów i koleżanki z PKP do tego, żeby podjęli trud współpracy z nami, przeprojektowania tej ich koncepcji. Mogę kolejny slajd? No i to jest już slajd finalny. Myślę, że kiedyś, mam nadzieję bardzo szybko, chcielibyśmy, żeby to były pocztówki z Olsztyna, z tymi pozdrowieniami z Olsztyna, gdzie to będzie taki ikoniczny budynek, który będzie symbolem w pewnym sensie tej bramy do Olsztyna, z pięknym dworcem wyeksponowanym, tak jak PKP sobie tego chciało i szanujemy te ich potrzeby i szanujemy ich spojrzenie na tą kwestię i chcemy, żeby oni również szanowali nasze potrzeby i naszą obecność w tym miejscu. I wydaje się, że ten projekt jest projektem na pewno na miarę naszych marzeń, a ja miałem przyjemność przez całe moje życie zawodowe pracować przy tego typu projektach, będąc Prezesem i szefem kilku spółek międzynarodowych, które w Polsce inwestowały, choćby wspomnianą Manufakturę, czy w Galerię Krakowską, czy w parę jeszcze innych dużych przedsięwzięć. A to jest pierwszy taki projekt, który robię z moimi przyjaciółmi prywatnie. Jesteśmy prywatnymi polskimi przedsiębiorcami i chcemy, żeby ten projekt był takim domknięciem może naszej kariery zawodowej, więc też i staramy się, aby to wszystko miało ręce i nogi, żeby było taką naszą wizytówką i takim naszym dziełem, które będzie po nas pozostanie na wieki. I też jak gdyby z ogromnym żalem patrzymy na tą sytuację, która ma miejsce, szczególnie teraz, kiedy dotknęła nas pandemia COVID-u i kryzys. Wiadomo, że nie pozostajemy na to my również obojętni. Rynek centrów handlowych na pewno jest w tej chwili w pewnym odwrocie, stąd też i nasze pomysły na wielofunkcyjność większą tego centrum i tu dziękuję bardzo kolegom z Francji, że na to nasze zapotrzebowania odpowiedzieli tą właśnie nową koncepcją i nowym pomysłem, który stworzyli no, w trybie mega ekstraordynaryjnym, bo myśmy nad tym pracowali już z 6 miesięcy temu, a przy tej kompletnej ciszy ze strony PKP i tajemnych prac zakulisowych u nich nagle objawił się ten ich projekt, który zakłócił kompletnie tą naszą wizję, więc tu też panowie bardzo szybko się spróbowali do tego dostosować, obracając ten budynek o te 90 stopni, szukając jak najmniejszym kosztem połączenia jednak tych dwóch koncepcji ze sobą. Więc my też jak gdyby nie jesteśmy obojętni i patrzymy na tą sytuację rynkową bardzo krytycznie. I też mamy taką nadzieję, że te wszystkie zapowiedzi ogromne rządu co do pomocy polskim przedsiębiorcom będą miały swoje odzwierciedlenie również w pomocy z takich spółek jak PKP. No w końcu PKP jest spółką państwową i my nie oczekujemy, że ona nam coś da, czy nam coś dopłaci, czy wręcz odwrotnie, to my chcemy zapłacić kilkanaście milionów za grunty, które są im niepotrzebne, ale oczekujemy przynajmniej od nich tego, że nie będą nas kopać, że będą nas traktować po partnersku, że nie będą nas zaskakiwać swoimi koncepcjami, że nie będą nas straszyć, że pójdą po decyzję o pozwoleniu na budowę do wojewody, pomijając jak gdyby plan miejscowy, łamiąc jego zapisy i uniemożliwiając nam realizację takiego projektu na miarę naszych marzeń, no bo oni de facto, będąc emanacją tego rządu, który chce nam pomagać przedsiębiorcom, powinni nam pomóc, powinni przynajmniej być neutralni w tym, żebyśmy razem mogli tego typu inwestycje, których pewnie nie będzie za dużo przez najbliższe parę lat, bo rzeczywiście ten kryzys dotknie Europę i dotknie Polskę również, a żeby takie inwestycje hołubić, żeby takim inwestycjom pomagać, a nie żeby takie inwestycje w sposób zupełnie nieodpowiedzialny torpedować, tylko dlatego, że ktoś kiedyś, kilka miesięcy temu Zapomniał o tym, że trzeba z partnerem, powtórzę, lokalnym, ustalić wspólny plan zagospodarowania terenu i dzisiaj obudzony nagle z tego letargu próbuje metodami siłowymi ominąć ten przepis i stwierdzić, że poradzi sobie specustawą kolejową i dostanie pozwolenie na budowę nie od pana prezydenta miasta Olsztyna, tylko z Urzędu Wojewódzkiego. Więc apeluję jeszcze raz i bardzo proszę za państwa pośrednictwem do tego, żeby PKP stanęło na wysokości zadania i stało się emanacją rządu, który pomaga polskim przedsiębiorcom i pomogło nam zrealizować ten wspólny projekt tylko w taki prosty sposób, aby powstało to, co zostało dawno temu obiecane Olsztynowi i zostało zapisane w planie zagospodarowania terenu, bo my nic więcej od nich nie potrzebujemy. I tym chyba akcentem mogę tą dzisiejszą konferencję zamknąć, przynajmniej w tej części prezentacyjnej. Zapraszamy Państwa do zadawania pytań. Jesteśmy otwarci. Wszystko, co tylko możemy Państwu opowiemy.
Marek Lewiński, Polskie Radio w Olsztynie. Panie prezesie, jak pan zapewne wie, na chwilę przed spotkaniem z państwem byliśmy na konferencji prasowej właśnie zorganizowanej przez Polskie Koleje Państwowe. PKP w skrócie powiedziało, że ono realizuje inwestycje na własnym terenie i niezależnie od waszych pomysłów i waszych koncepcji będzie budowało dworzec główny PKP w Olsztynie. To jest to, co usłyszeliśmy my, dziennikarze, na tej konferencji prasowej. Mało tego, zapewniono nas również, że gdyby nie było jakiegoś porozumienia pomiędzy wami, to oczywiście oni są w stanie zburzyć swój obiekt w taki sposób, żeby pozostawić waszą część nienaruszoną, zabezpieczyć ją w jakikolwiek sposób i realizować własną inwestycję. Pytanie o wasze działania, które podjęlibyście, czy też które jesteście w stanie podjąć, o których pan myśli, gdyby najzwyczajniej w świecie Polskie Koleje Państwowe po prostu realizowało swoją inwestycję zgodnie z zapowiedziami, które usłyszeliśmy przed chwilą.
Kilka wątków Pan poruszył, postaram się na te wszystkie wątki odpowiedzieć i je połapać. Zacznę może od tego prostszego, a więc rozbiórek. Nie znamy do dzisiaj jeszcze wciąż wniosku PKP związanego z rozbiórkami. Nie pytali nas w ramach tego wniosku o zgody, które są de facto wymagane, bo pytali się o nie jeszcze tam parę miesięcy temu, kiedy postawiliśmy sprawę jasno, że chcemy z PKP ustalić wszystkie warunki gry, jak widać słusznie, zanim będziemy udzielali poszczególnych zgód na poszczególne elementy, bo byliśmy zapewniani, że to wszystko będzie dobrze, dajcie nam tylko, tu podpiszcie nam te kwity, wszystko dogadamy, wszystko jest ustalone, panowie prezesi i cały zarząd wszystko to potwierdzał. Dzisiaj się znajdujemy w takim miejscu, w którym się znajdujemy.
Więc chyba ta strategia niewydawania tych poszczególnych zgód i pozwoleń z naszej strony była dobrą strategią. Więc nie wiemy, co oni wymyślili, nie wiemy, jak oni chcą to zburzyć, żeby to nie wymagało naszej zgody, ponieważ ich wniosek jest niepełny i nie mamy do niego dostępu, bo przepisy administracyjnego prawa mówią to, że dopóki urząd nie zakończy zbierania dokumentów, tak długo inne strony postępowania nie mogą tych dokumentów obejrzeć. Więc czekamy na zawiadomienie formalne, że ich wniosek został uzupełniony, wtedy będziemy w niego zaglądać i patrzeć, co oni wymyślili, co chcą zrobić z naszą bryłą, żeby ją utrzymać, nie naruszyć i nie zrobić nam jakiejkolwiek krzywdy. Z naszej strony wniosek jest pełny, oni otrzymali już informację o tym, że nasz wniosek jest pełny, więc ta procedura nasza jest o krok do przodu. Mamy jakieś drobne jeszcze kwestie związane z kwestiami kabli energetycznych, które dochodzą do biurowca, bo biurowiec też jest elementem naszego wniosku o rozbiórkę, nie tylko sam dworzec. Myślę, że to wyjaśnimy w tym tygodniu i spodziewam się, że w przeciągu najbliższego tygodnia, dwóch my to pozwolenie na rozbiórkę otrzymamy, ponieważ my akurat konstrukcyjnie nie potrzebujemy żadnej zgody ze strony PKP, bo my w ich budynek w żaden sposób nie ingerujemy. Co do drugiej części Pana pytania, więc co zrobimy, kiedy oni będą forsowali swoją koncepcję? No ja przede wszystkim wierzę, że kiedy oni zobaczą tą koncepcję, która dzisiaj zostanie wysłana do Was, a też i wieczorem zostanie rozesłana do wszystkich interlokutorów, których mamy po drugiej stronie, a więc też i ministerstwa, Ministerstwa Funduszy i programów i polityki regionalnej, do Ministerstwa Infrastruktury, do KPRM-u, czyli wszystkich tych ciał, które są już tym tematem przez nas zainteresowane. Wierzymy w to, że oni zrozumieją, że ta koncepcja, która jest, po pierwsze jest koncepcją dla nich absolutnie do przyjęcia. Jest nawet, bym powiedział, w pewnych elementach koncepcją lepszą, bezpieczniejszą z punktu widzenia kosztów realizacji tego dworca, bezpieczeństwa jego realizacji i w ogóle możliwości jego realizacji. Bo jak gdyby z tą koncepcją nie ma problemu. Na tą koncepcję miasto Olsztyn wyda pozwolenie na budowę, bo ona jest zgodna z planem miejscowym i uzyska wspólne PZT od obu inwestorów. Oczywiście mogą próbować iść drogą na skróty, drogą siłową, no ale wtedy trzeba zrozumieć, że i my nie pozostaniemy w tym bierni i będziemy starali się forsować jednak to rozwiązanie, które wydaje nam się, co też ocenią może mieszkańcy po Państwa publikacjach, jest rozwiązaniem lepszym, bo umożliwia wszystkim zrealizowanie tego, na czym wszystkim zależy i zbudowania wielu różnych funkcji, których przy tych ich koncepcji dworca nie da się zbudować.
Czyli w skrócie przewiduje Pan drogę prawną, jak rozumiem.
Oczywiście tak, będziemy lobbowali gdzie się tylko da, żeby Zaprosić ich do tej współpracy. Mam nadzieję, że ich do tego przekonamy, że to jest nasza pierwsza droga i ją próbujemy forsować od samego początku, bo my zawsze od samego początku staraliśmy się ich przekonywać do tego, że musimy pewne rzeczy ustalić wspólnie, jako partnerzy, równi wobec prawa. Słyszałem na tej konferencji dzisiejszej, że mówiono o tym, że PKP realizuje inwestycję niekomercyjną, niedeweloperską, jak to tam ktoś nazwał, tylko celu publicznego.
Publiczną. Publiczną.
No, proszę Państwa, jakiegokolwiek celu ta inwestycja nie jest, to prawo, które obowiązuje w tym kraju, obowiązuje wszystkich. I dewelopera prywatnego, i również instytucję inwestującą w dworzec kolejowy, jakby tego nie nazwać, inwestycję publiczną. Oczywiście to jest pewien wybieg taki formalny, którego Państwo może nie łapią, bo oni próbują już przekazywać tą informację, że będą próbowali lokalizować ten projekt jako właśnie projekt celu publicznego specustawy kolejowej, ale to znowu nie PKP SA ma prawo z tej ustawy skorzystać, bo ta ustawa jest jasno napisana. Z tej ustawy ma prawo skorzystać albo samorząd, albo PKP PLK, bo to są tylko dwa podmioty uprawnione do tego, żeby z tej ustawy speckolejowej skorzystać. I jest w orzecznictwie prawnym i sądowym powiedziane, że dworzec kolejowy nie jest elementem infrastruktury kolejowej. Oni oczywiście będą próbowali udowadniać, że ten dworzec jest w jakiś sposób elementem infrastruktury kolejowej. Jak to jeszcze tego nie wiemy, może oni wiedzą, warto może ich zapytać. I wtedy oczywiście, jeżeli będą w stanie to udowodnić, że ten dworzec stanie się nagle wbrew orzecznictwu dotychczasowemu sądów elementem infrastruktury kolejowej, to mogą poprosić PKP PLK, swojego partnera inwestycyjnego w tymże przedsięwzięciu, o to, żeby w ich imieniu wystąpił do wojewody o pozwolenie na budowę. No ale to jest tak karkołomne przedsięwzięcie i tak narażone na tyle ryzyk, że gdybym ja był na ich miejscu, to bym zastanowił się nad tym, czy nie warto spojrzeć na ten projekt, który został przez nas dzisiaj pokazany.